Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Śląska Wrocław, pan Piotr Tworek. Trenerze, proszę o kilka słów podsumowania spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Trudny, trudny wieczór przed nami, na pewno trudne najbliższe dni po dzisiejszym spotkaniu. Dużo wysiłku w nie włożyliśmy. Chcieliśmy wygrać u siebie, w końcu u siebie wygrać i cieszyć się z naszymi kibicami. Niestety obyliśmy się dzisiaj nawet bez jednego punktu i, i to bardzo nas boli. Dzisiaj jesteśmy źli na, na sytuację, która nas zastała. Wcale nie musimy dzisiaj przegrać, przegraliśmy niestety. Dziękuję.
Proszę o pytania, Piotr Janas.
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Trudno się z panem nie zgodzić. Absolutnie ten Lech dzisiaj był do pokonania, ale chciałem trochę zapytać o pana decyzję, no bo na przykład nie było na ławce Adriana Łyszczarza, nie było Marcela Cylli, grał Waldek Sobota, który, umówmy się, nie pamiętam kiedy rozegrał dziewięćdziesiąt minut. Chciałem zapytać o te decyzje kadrowe, z czego one wynikały?
One wynikają z naszej obserwacji zawodników w treningu i, i, i dzisiaj taką dwudziestkę wytypowaliśmy i jedenastkę, która, która pracowała dosyć intensywnie, dosyć solidnie na, na dzisiejsze spotkanie, stąd też takie, takie wybory.
Wiadomo, że łatwo nam się ocenia po meczu, ale gdyby mógł pan cofnąć czas, to dostawiłby pan jednak Fabiana Piaseckiego do Erika, żeby tam trochę więcej się w tym polu karnym porozpychać, czy to nie to był problem?
No, ciężko powiedzieć teraz, natomiast mm, wydaje mi się, że funkcjonowało to dobrze. W każdym bądź razie tych sytuacji też za dużo sobie nie, nie stwarzaliśmy. Mm, wiem, że nad tym musimy mocno jeszcze pracować, bo mm, no, solą meczów są bramki i tych bramek dzisiaj my nie strzeliliśmy w ogóle.
Szymon Lewkot, no niestety znowu ta zmiana, która no kończy się tak jak gra Szymona Lewkota w tym sezonie. No to po prostu jakiś fatum jest na tym, na tym chłopaku. Jak pan to ocenia z perspektywy ławki? Bo tam on próbował sygnalizować, że był faul. Jak, jak pan to widział?
No my też myśleliśmy w, pierwszej, w pierwszym momencie, że był wypchnięty przez zawodnika Lecha Poznań i okazało się, że, że na warze ta decyzja nie była w ten sposób oceniona. Musimy go budować, musimy trenować, żeby nie popełniał takich błędów i taka jest nasza rola.
Proszę o pytania. Proszę, Karol.
Karol Bugajski, Śląsk. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o Daniela Gretarssona, o przyczynę jego zmiany już w przerwie. Co tam się z nim stało dokładnie?
No, na dzień dzisiejszy nie mogę powiedzieć dokładnie, co to jest. Lekarze podejrzewają pęknięcie żeber. Nie mógł oddychać w szatni, stąd takie też i, i decyzje nasze w przerwie, jeżeli chodzi o pierwszą zmianę. Zobaczymy jutro, zobaczymy po U S G. No, ja liczę, że to jest bardzo bolesne stłuczenie, ale to będziemy wiedzieć na, na, za kilka dni.
To chciałem zapytać też o Jakuba Iskrę, który doznał kontuzji z kolei na kadrze, tak przynajmniej zdążyliśmy się zorientować. Właśnie jaka jest jego sytuacja, czy on był blisko, żeby dzisiaj zagrać i znaleźć się w kadrze?
No, Kuba dobrze zagrał w ostatnim meczu. Na karze niestety nabawił się urazu naderwania mięśnia dwugłowego. Troszeczkę jego absencja na pewno też potrwa.
To na koniec sytuacja z rzutem karnym, tym, który mógł być dla Śląska, gdy Fabian Piasecki walczył z obrońcą Lecha w polu karnym. Czy, czy, czy pan jakoś tę sytuację widział, analizował, jak się
Nie, jeszcze jej nie widziałem. Decyzję podjęli sędziowie na warze taką, jaką podjęli. Będziemy ją oglądać, ale to nam nie zmieni już wyniku.
I teraz Jakub Luberda, Śląsknet. Dobry wieczór, trenerze. Na początku chciałbym jeszcze do tej pierwszej zmiany się odnieść w kontekście Konrada Poprawy, bo on w pewnym momencie zniknął nam tutaj z radarów we Wrocławiu. Co się z nim dzieje? Czy on jest zdrowy, czy on jest zdolny do gry?
Tak, Konrad dzisiaj jest dwudzie-, był w dwudziestce, trenował z nami po kontuzji, którą się nabawił w ostatnim czasie. Jest brany pod uwagę, jeżeli chodzi o, o kompletowanie dwudziestki, no i musi pracować, żeby wbić się znów do składu.
To jeszcze chciałbym zapytać o drugą połowę, dlatego że w tej pierwszej no Śląsk wyglądał dobrze. Tam były zamykane przestrzenie, Lech nie tworzył sobie zbyt wielu sytuacji. No i jak wpłynął ten błąd na początku drugiej połowy na cały plan, na pozostałą część spotkania?
Myślę, że ta bramka wpłynęła na nasz zespół. Bardzo szybko ją straciliśmy, bo to był początek drugiej połowy, nawet, nawet dobrze się chyba nikt nie, nie na stadionie nie, nie usadowił i już my przegrywaliśmy. Niestety później trudno nam było złapać rytm przez pierwsze chwile. Ciężko po takim ciosie się podnieść, ale no, trzeba to zrobić i, i teraz trzeba myśleć już o kolejnym meczu, bo tego meczu już nie odwrócimy.
A jak ocenia pan ogólnie reakcję zespołu na straconego gola?
No myślę, że dobrze, bo i, i y, szczególnie ta druga linia i, i Szwarc, i, i Krzysiek Mączyński, który oddał też bardzo dobre uderzenie, minimalnie nie, niecelne. Na pewno kilka chwil potrzebowaliśmy, żeby znów złapać ten rytm i, i tu musimy też pracować, żeby bardzo szybko wracać do tego grania, które sobie zakładamy.
I na koniec chciałbym spytać o pomysł na tę grę ofensywną Śląska, bo widzimy, że są ćwiczone stałe fragmenty, widzimy, że szybka gra z kontry, ale czy, czy ma pan jeszcze coś w zanadrzu, czy, czy te elementy będzie się pan starał doszlifować do perfekcji?
Nie, na pewno będziemy je doskonalić, bo mimo iż mamy pomysł, ale one nie dają nam jeszcze efektu wymiernego, ale też musimy jeszcze dołożyć więcej, jeżeli chodzi o rozwiązania ofensywne, bo, bo znajdujemy się pod polem karnym, ale jeszcze nie ma takich konkretów, które sobie gdzieś tam zakładamy w treningu. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jakub Treć, Przegląd Sportowy. Wiadomo, że wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie mógł trener wystawić Diego Verdaski i Wojciecha Golli, Jakuba Iskry również. Natomiast ci zawodnicy już będą do dyspozycji trenera przed, no, na mecz z Rakowem i pytanie, jak tutaj trener się zapatruje, czy na ile brak tych zawodników dzisiaj wpłynął na grę pana zespołu, jak pan, jak pan to oceni, czy z tymi zawodnikami pański zespół jest po prostu silniejszy i moglibyście uniknąć popełnionych błędów?
No tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć, bo możemy gdybać. Natomiast wszyscy zdajemy sobie sprawę, że Wojtek i Diogo to są Zawodnicy, którzy stanowią o, o sile linii defensywnej i, i, i teraz już będziemy mieli ich do dyspozycji, ale dzisiaj bardzo fajnie, według tak na gorąco mojej oceny zagrał Łukasz Bejger. Mark Tamas po dobrej, po dużej, dłuższej kontuzji też zagrał poprawnie, mimo iż miał trochę przerwy. Także będziemy na pewno dobrze analizować każdego zawodnika na treningu i wybrać wtedy odpowiednią osobę do linii defensywnej, do linii obrony.
Proszę, Marcin.
Marcin Pański, Śląsknet. Wspomniał trener o tym, o tych swoich decyzjach personalnych związanych z wyjściową jedenastką. Na ławce rezerwowych znalazł się Patrick Olsen i pytanie, czy to były jakieś kwestie zdrowotne, czy to decyzja, bo taki profil akurat na Lecha nie pasował zawodnika, czy też analiza ostatniego jego występu gdzieś tam wpłynęła na to, że postanowił trener dać szansę Waldkowi Sobocie.
Waldek Sobota, a Patryk Olsen to zupełnie inne pozycje, bo Waldek bardziej jako taka mała dziesiątka, która, która funkcjonuje od, bardziej od boku, a Patryk to jest typowy taki środkowy pomocnik i tutaj, tutaj tak, tutaj pod profil zawodnika i profil ustawienia linii środkowej na ten mecz.
Mamy jeszcze pytania?
Jeszcze jedno.
Jeszcze Jakub.
No to y, tak, y, za wami mecz z czołowym zespołem ligi, przed wami również y, mecz z kolejnym, z kolejnym zespołem aspirującym do, do mistrzostwa. Żeby nie było tak smutno, bo y, no porażka z Lechem, który grał inne cele obecnie już Śląsk, no to na czym może pan budować optymizm i co pan się dowiedział o swoim zespole no w starciu takim, powiedzmy, weryfikującym obecny stan, no bo mogli się zmierzyć z zespołem no klasę lepszym, załóżmy.
My nie będziemy oceniać rywali pod kątem tego, jakie ma cele, czy, czy w którym fazie tej końcówki Ekstraklasy się znajduje, natomiast y, tylko i wyłącznie możemy patrzeć na swój zespół i, i dzisiejszy mecz pokazał, że grając z Lechem Poznań nie, wcale nie musimy być na pozycji gdzieś tam przegranej. Byliśmy zespołem, który na pewno się postawił bardzo mocno rywalowi i na pewno rywal te trzy punkty nie zdobył zbyt łatwo, tak jak się wszystkim może na początku wydawało i takim, taką drogą będziemy chcieli iść.
Jeszcze jedno, jedno pytanie na koniec.
Proszę, Piotr.
To panie trenerze, jeszcze abstrahując od meczu, a raczej patrząc na ten trudny terminarz, który został do końca. Wiadomo, że wobec sytuacji, która jest na świecie, UEFA otwarła okienko, można ściągać piłkarzy ze wschodu i bardzo dużo korzystają z tego klubu Ekstraklasy. I tu pytanie do pana, czy są jakieś rozmowy z dyrektorem sportowym, czy wykonujecie jakieś ruchy, czy na tę chwilę po prostu nic takiego nie planujecie?
Nie, na tę chwilę skupiamy się nad swoimi zawodnikami, swoim zespołem. Na pewno będziemy rozmawiać na, na ten temat, ale na dzień dzisiejszy mamy kadrę taką, którą obdarzamy swoim, swoim czasem pracy i zaufaniem i, i będziemy budować i, i, i będziemy robić wszystko, żeby dawali nam satysfakcję na treningu i później na meczu.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję Państwu, dziękuję trenerowi i dobrej nocy.
Dziękuję bardzo.